Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Skoro już weszły te megalinie, to znowu będziemy je molestować. Mamy właśnie te wspomniane megalinie za dwie dyszki, Zodiak dziesięć razy kasa, podkowa szczęścia. Słuchajcie, zdrapki podawane przez panią Zodiak z numerem dwadzieścia dwa. Zobaczymy, co z tego będzie. Wkład czterdzieści złotych. Trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapki, subskrypcje. Witam wszystkich nowych subskrybentów. Zachęcam, aby pozostać tutaj na dłużej. Jeżeli kiedyś się uda ukulać do czterech tysięcy subów, zrobimy rozdanie. Na razie no nie mogę Was pochwalić, na pewno nie wszystkich, bo wiem, że są widzowie, y, którzy otwarcie mówią, że oglądają filmy w całości, nawet na przyspieszeniu, ale w całości. A niestety statystyki są takie, jakie były, także na razie poprawy nie ma, ale liczę na Was. Podkowa szczęścia z numerem czterdziestym. Szukamy wygrywających liczb i czego? Podkowy. czterdzieści siedem, trzynaście, dwadzieścia sześć, dwanaście. Proszę, jest wygrana, pięknie. Czyli pani, można powiedzieć, ok, bo coś mamy. Nie będzie zera, to już jest postęp. jedenaście, oboczek siedemnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem, czterdzieści cztery i czterdzieści pięć, a tu mamy piątala. Grosz do grosza, ponoć będzie kokosza, piątka jest, wkład, przypominam, cztery dychy, dziesięć razy kasa z numerem dwadzieścia jeden. Szukamy wygrywających liczb i mnożników. Jak widzicie, to jeszcze mam pomazane te pazury, bo na drugi dzień po premierze Megalinii wznowieniu nagrywam, ale zobaczycie to później. Szukamy osiem, czterdzieści, szesnaście, dwanaście, a mamy siedem, piękny obok, dziewiętnaście, siedemnaście, no oboczki, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, czternaście, trzynaście, dwadzieścia, czterdzieści dwa i czterdzieści jeden. No nic nie ma, ciekawa jestem, czy uda się kiedyś znaleźć mnożnik. No ja za często nie drapię tej zdrapki, także czego tutaj, wiecie, oczekiwać. Zodiak wspomniany numer dwudziesty drugi, szukamy gwiazdy, szukamy księżyca. No zobaczymy, czy ten mój w cudzysłowie ulubiony numer się spisze. Jest konik, żółw, flaming, jednorożec, słońce, delfin, ziemia, U F O, Sputnik, portyk, jest gwiazdeczka, <laughs> czyli coś, coś jednak drga w tym numerze, fajnie. Krab, lira, naczynie, syrena, chmura, parasol, statek, kotwica i miś. A pod gwiazdką ile mamy? dziesięć złotych. No ale jest i to jest najważniejsze. C C kontrolne. Mam nadzieję, że się zgadza. Dawno tej zdrapki nie drapałam, także wiecie, różnie to może być. No i ten nasz rodzynek, deser, mega linię z numerem trzecim. Trzymajcie kciuki, zaczynamy od auta. Wybaczcie, jeżeli będę pomijać, no ale wiecie, jak ktoś ślepy, tak jak ja, no to może być. Auta nie widzę. Albo nie ma, albo nie, nie dowidzę. Proste. <laughs> Ananasik. Kto nie widział mojej premiery, wznowienia, zapraszam, bo poszło przyzwoicie. Piłka, tyle zdradzę. Piłka, piłka. Piłeczki dali, także pół biedy. Ok. Kolejny symbol, foto. Fajnie było, jakby, fajnie by było, jakby i tu coś było. Chociażby zwrot mile widziany. No, marzyłoby mi się zobaczyć taką całą zdrapkę w liniach. Dobrze, że za marzenia nie karają. Monetki są jeszcze tu i tu. Ok. Kolejny symbol, zegar, zegar, zegar. Nie widzę, także dalej nie lecę. Cytrynka. Zdrapki nie nadrapywałam. Mam nadzieję, że wytrzymacie. Kokos. Naprawdę zachęcam, żeby nie przewijać i oglądać. Zacznę chyba takie, wiecie co, quiz zrobić. Będę w trakcie filmu rzucała jakimś hasłem i zobaczymy. Albo nie, będę mówić właśnie, że kto dotrwał do tego momentu, pisze w komentarzu to i to i zobaczymy, ile osób ogląda. I od razu będziemy wiedzieli, <laughs> kto nie tyle co ogląda, a słucha cały odcinek. To jest, powiem wam, dobry pomysł. Kości.
Arbuzik. Taki sprawdzian. Nie widzę. Cicho biegi firmy Szelest. Kuszą, kuszą. Daliby coś. Byłabym wdzięczna. Żółwik, żółwik, żółwik. Kurza twarz, nie widzę. Popcorn. No tak ciężko, jak już druga linia by była, na przykład z podkową. Wiecie, nadzieje są zawsze. Motyl, motyl, motyl jest. Motylek, motylek, okej. Tęcza. Jest tęcza tu jedna, jest tu. No już widzę, że pierścionek drugą linię wyrobił i flaming chyba też. Niedobrze, niedobrze. Szminka. Czy jest gdzieś tu takie ustrojstwo? Nie widzę, słuchajcie. Prezent. Czy gdzieś był prezent? Tak, tu jest jeden. A, i tylko jeden. No nieładnie. Winogrono. Winogrono chyba było gdzieś. Tak, tu mamy winogronko, tu i tu. Kolejny symbol, słoneczko. Coraz mniej szans, słuchajcie. Okej. Gwiazdeczka. Gwiazdeczka, gwiazdeczka. Lody. No nieładnie, nieładnie, ja tu widzę. Nieładnie. Okej. Sakwa. W ogóle nie widziałam sakwy, słuchajcie. Serducho. Ale lotto nie ma serca. To chyba każdy wie. Dzwon. Nie widziałam, słuchajcie, dzwona. Kłódka. Kłódkę gdzieś widziałam. No i ostatni symbol, rower, który nam tu nic nie daje. W bonusie... Nie, no nie wierzę, patrzcie. W bonusie dolar, zobaczcie. Druga moja zdrapka drapana od wznowienia i mam drugiego dolara. Szok. Ja pierdzielę, nie wierzę. Patrzcie wy na to.
Szok i niedowierzanie. Ja nie mogę. czterdzieści złotych wkładu, haha, zgadza się. A ja mam sto piętnaście złotych wykładu. Pięknie, zobaczcie, jaki piękny dolar. Człowiek myśli, że nie ma, nie ma, lotto nie ma serca, a tu coś, coś dryga. Drugi mój dolar na wznowieniu. Również mi się udało dolara mieć. Kto jest ciekawy, ile tam było, to zapraszam. A tutaj no coś pięknego. Dziękuję Wam za oglądanie, bo się wiecie, ze szczęścia to zaraz tu, nie wiem, rozpłaczę. Oczywiście jaja sobie robię. Zostawiajcie łapki, jeżeli Wam się podobało, subskrypcję. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Pa, pa, pa.